Hej, z tej strony Ilona Marcinek, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj obalimy dziesięć najpopularniejszych mitów o treningu, które mogą sabotować Wasze efekty i wprowadzać niepotrzebne zamieszanie. Zostańcie ze mną do końca, bo na pewno odkryjecie coś, co Was zaskoczy. Jeśli film Wam się spodoba, nie zapomnijcie o łapce w górze, subskrypcji i kliknięciu wspieram. Dzięki Waszemu wsparciu mogę tworzyć jeszcze lepsze treści. A teraz przejdźmy do rzeczy. Mit pierwszy. Trening siłowy sprawia, że kobiety robią się za bardzo umięśnione. To chyba najczęściej powtarzany mit. Kobiety, nie bójcie się ciężarów. Prawda jest taka, że kobiety mają znacznie mniej testosteronu niż mężczyźni, więc bardzo trudno jest im zbudować masę mięśniową w takiej skali jak u mężczyzn. Trening siłowy pomoże Wam wzmocnić ciało i podkreślić smukłą sylwetkę, a nie zmieni Was w kulturystki. Mit drugi. Brzuch robi się na siłowni, a nie w kuchni. Okej, to jest częściowo prawda, ale pamiętajmy, nawet najlepsze ćwiczenia na brzuch nie dadzą spektakularnych efektów bez odpowiedniego odżywiania. To w kuchni zaczyna się redukcja tkanki tłuszczowej, a trening wzmacnia mięśnie. Kombinacja obu to klucz do sukcesu. Mit trzeci. Cardio to najlepszy sposób na spalanie tłuszczu. Cardio jest ważne, ale nie zapomnijcie o treningu siłowym. Mięśnie spalają więcej kalorii nawet w spoczynku, co oznacza, że im więcej mięśni macie, tym szybciej wasz metabolizm działa. Dlatego warto łączyć cardio z ćwiczeniami siłowymi. Mit czwarty. Im więcej się pocisz, tym więcej spalasz kalorii. Pocenie się to naturalny sposób chłodzenia organizmu, a nie oznaka spalania tłuszczu. Można zrobić intensywny trening siłowy bez potu i nadal spalać mnóstwo kalorii. W skrócie, pot nie jest wyznacznikiem skuteczności waszego treningu. Mit piąty. Jeśli nie masz zakwasów, to trening był słaby. Zakwasy, czyli D O M S, to efekt mikrouszkodzeń mięśni, ale brak bólu nie oznacza, że trening był nieskuteczny. Po prostu Twoje ciało może być lepiej już zaadaptowane do ćwiczeń. Zamiast tego skup się na progresji i technice. Mit szósty. Musisz ćwiczyć codziennie, żeby osiągnąć efekty. Odpoczynek jest równie ważny jak sam trening. Mięśnie rosną w czasie regeneracji, więc brak dni wolnych od ćwiczeń może prowadzić do przetrenowania i kontuzji. trzy do pięciu sesji w tygodniu to zdrowa liczba dla większości ludzi. Mit siódmy. Trening siłowy spowalnia metabolizm. Wręcz przeciwnie, trening siłowy przyspiesza metabolizm, ponieważ zwiększa masę mięśniową, a mięśnie spalają więcej kalorii niż tkanka tłuszczowa. Więc podnoszenie ciężarów to świetna strategia, by pozbyć się zbędnych kilogramów.
Mit ósmy. Rób brzuszki, aby spalić tłuszcz z brzucha. Niestety nie da się miejscowo spalać tkanki tłuszczowej. Ćwiczenia na brzuch wzmacniają mięśnie, a nie spalają tkankę tłuszczową dokładnie z tej okolicy. Redukcja tkanki tłuszczowej musi być globalna i obejmować całe ciało. Mit dziewiąty. Bieganie niszczy kolana. Bieganie może obciążać stawy, ale tylko wtedy, gdy technika jest zła lub mamy niewłaściwe obuwie, albo otyłość lub nadwagę. Odpowiednia technika i wzmacnianie mięśni wokół kolan pomagają utrzymać zdrowe stawy. Mit dziesiąty. Najlepiej ćwiczyć rano, bo wtedy spala się najwięcej tłuszczu. To nie jest takie proste. Najlepsza pora na trening to ta, która pasuje do Twojego stylu życia. Rano, wieczorem czy w południe. Ważne jest, aby być systematycznym i czerpać radość z aktywności. Dzięki za obejrzenie do końca. Mam nadzieję, że rozwiałam Wasze wątpliwości i obaliłam parę mitów, które mogą sabotować Wasze treningi. Jeśli szukacie spersonalizowanych planów treningowych, diet lub e-booków pełnych wiedzy, zapraszam do naszego sklepu internetowego. Link znajdziecie w opisie. Pamiętajcie, Wasze wsparcie jest nieocenione. Kliknijcie zatem wsparcie, aby umożliwić mi tworzenie jeszcze lepszych treści, a w zamian otrzymacie dostęp do ekskluzywnych materiałów. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym filmie.